Zagrałem w Gothica Remake, żebyście wy nie musieli tego robić.
Uważaj, chłopcze. Na pewno chcesz się tak bawić?
Oczywiście to był żart, spokojnie.
To lepiej nie żartuj, bo mało kto ma tutaj poczucie humoru.
Przez ostatnie kilka godzin tak naprawdę miałem okazję sobie zapoznać się na spokojnie z demkiem, które wcześniej było bodaj dostępne na Gamescomie, natomiast wy będziecie mogli sprawdzić je również samodzielnie już niedługo, ponieważ 24 lutego, kiedy będzie ono ogólnodostępne. Na ten moment natomiast możecie zobaczyć, jak sobie radziłem ja. Gra, kurczę, no to jest ciężki temat generalnie, bo jest to na pewno materiał na hit. To jest naprawdę dzieło, które może być fantastyczne, ale w tym momencie taki nie jest. I nie jestem też przekonany, czy na pewno będzie w przyszłości. Z tego, co się orientuję, to tytuł ten ma wyjść w 2025 roku. Troszeczkę chyba był opóźniany, bo była też mowa o 2024. Generalnie, jeżeli chodzi o zajawkę, że może coś takiego powstać jak Gothic Remake, to mieliśmy już w 2019 roku, kiedy przecież wyszedł ten playable teaser. Czasu zatem zostało niewiele, więc zakładam, że stąd wzięło się w ogóle demko, które zostało udostępnione szerszemu gronu odbiorców. Najpierw youtuberom, influencerom, whatever, a potem oczywiście graczom 24 lutego. Ja już mam pewne wnioski i wrażenia teraz, tak zupełnie na gorąco, więc wybaczcie, jeżeli będę zbyt na przykład tutaj emocjonalnie podchodził do niektórych rzeczy, ale naprawdę to jest moja gra z dzieciństwa. Gothic 1 to jest moja gra z dzieciństwa. Może nie na premierę, bo nie miałem okazji na premierę w nią pykać, ale w 2004 jakoś albo trzecim roku, kiedy gra trafiła na cover CD Action, no to wtedy był jakby mój pierwszy raz. Wtedy się gothicowo rozdziewiczyłem i po raz pierwszy miałem okazję zapoznać się w ogóle z przygodami Bezimiennego i to była fantastyczna sprawa. Wtedy już ta gra wydawała mi się mega przestarzała. W 2004 roku już mega mi się wydawała przestarzała. A co dopiero teraz? Teraz jest w ogóle nie jest przestarzała. To jest fantastyczna gra, która się kompletnie nie starzeje i to jest w tym niesamowite. A dlaczego o tym wspominam? Ano dlatego, że twórcy ewidentnie chcą, abyśmy czuli podczas ogrywania tego dema, że myśmy to już widzieli, myśmy tam byli i że to jest coś znajomego, co już po prostu znamy i lubimy i to się już kiedyś sprawdziło i teraz sprawdzi się jeszcze raz, tylko że lepiej. Powiem wam, że już na samym starcie, kiedy ja sobie tylko tę grę odpaliłem i usłyszałem fantastyczne utwory Kaja Rosenkrantza, który skomponował ponownie muzykę do tejże produkcji, która już w pierwszej części była fantastyczna, ale teraz to jest po prostu mózg na ścianie, otwarta gęba z zachwytu, ślinotok, wszystko naraz, to mi aż po prostu zaszkliły się oczy. Normalnie zaczęły mi ciec po prostu potokiem łzy, no bo to było jakieś takie, to było takie potężne uderzenie nostalgii, że ja się czułem, jakbym pojechał, nie wiem, w rodzinne strony i szedł sobie spacerkiem po miejscówkach, w których miałem jakieś fantastyczne na przykład wspomnienia albo doświadczenia i po prostu wszystko to do mnie wracało. Totalnie w identyczne nuty Kai Rosenkrantz u mnie uderzył i chwała mu za to. Zresztą on też bardzo się cieszył, że mógł powrócić do tej pierwszej części i mógł skomponować oprawę audio na nowo i mógł sobie unowocześnić pewne rzeczy zmienić, pewne rzeczy usunąć, pewne dodać. Ale powiem wam, że jak już sobie uruchomiłem Gothica Remake i zobaczyłem Diego, jak on mówi do mnie, cokolwiek on tam mówi, a no jak to cokolwiek mówi, no oczywiście był dla mnie niemiły i nie interesowało go, jak mam na imię, to nie było dla niego ważne, on mi tam powiedział swoje rzeczy, potem zobaczyłem jeszcze Świstaka bodaj i kolejne postacie, które się pojawiały oczywiście w Gothicu oryginalnym, no to ja odleciałem, jak ja to zobaczyłem wszystko, posłuchałem tego, zobaczyłem te miejscówki, zobaczyłem pierwsze mapy, po których można się było poruszać i eksplorować, no to jest naprawdę niesamowite uderzenie gorąca, niesamowite uderzenie takiej nostalgii, takiego przyjemnego ciepła uczucia, jakby się powracało do czegoś, co już po prostu się dobrze zna. Zresztą to było takie super, kiedy ja na przykład sobie szedłem i zobaczyłem chrząszcza i nasza postać jakby tak uroczo wręcz do tego chrząszcza, ona go nie gniecie tego chrząszcza, tylko ta animacja jakoś tak się zazębia, że ta postać nie atakuje tego chrząszcza w sposób naturalny, tylko w taki gotykowy. I teraz ważna sprawa, no jeden powie, że to jest po prostu drewniana animacja i to jest oczywiście prawda, ale no to jest takie bardzo gotykowe, nie? To wydaje mi się, że to nie jest do końca produkcja, która będzie skierowana dla nowego gracza, dla nowego odbiorcy, tylko to ma się przede wszystkim spodobać starym dziadom, czyli nam po prostu, nie oszukujmy się, minęło ponad 20 lat, 24 chyba, bo to 2001 albo 2000 nawet. To są produkcje po prostu dla nas, to jest remake dla nas, zrobiony przez, nie wiem czy fanów, nie wiem w sumie czy Alkimia jest w jakiś sposób powiązana z Piranią, bo nie sprawdzałem tego szczerze mówiąc, bo mnie głównie interesowała sama gra i o niej zamierzam mówić, ale naprawdę czuć, że oni wiedzą, o co chodzi, oni czują ten klimat, atmosfera jest niesamowita. Grafika też jakby, wszystko tu współgra, tak? Jeżeli chodzi o poczucie klimatu, jeżeli chodzi o poczucie Gothica. Wiecie, no bo jak to wygląda? No na start mamy ogromną drabinę, po której trzeba się wzpiąć. Nie spadamy z niej, co ciekawe. Mamy też właśnie te dwa chrząszcze. Potem pojawiają się postacie, które znamy. W ogóle sterujemy Nyrasem, czyli jakby też postacią, która występowała w oryginalnym Gothicu. Alkimia generalnie wyraźnie zaznacza, że to jest zupełnie odrębna historia, że to jest zupełnie inna postać, która ma zamkniętą linię fabularną i ona nie będzie miała wpływu na fabułę w faktycznej grze. Ale no kurczę, to jest wszystko zrobione w taki sposób, abyś ty, mój drogi graczu, miał po prostu, żebyś wiedział, o co chodzi. No bo ja wiedziałem doskonale, o co chodzi, wiedziałem na przykład, jakie ziele mogę zebrać. To było też super, że ja od razu wiedziałem, jakie na przykład jagody mogę zebrać, nie? Jakie obiekty po prostu podlegają podnoszeniu. Ja wiedziałem, że tam gdzieś będzie miecz, który będę mógł sobie wziąć, albo schowany gdzieś będzie łuk, tam w kopalni bodaj był schowany łuk. Taka esencja Gothica skitrana na jednej malutkiej mapce w tym demie. Też nie chcę wam wszystkiego zdradzać, więc może się zamknę lepiej, bo faktycznie to każdy powinien sobie zobaczyć samemu. W każdym razie jest to zrobione naprawdę z ogromną dbałością o szczegóły. To jest takie pieczołowite przygotowanie materiału Żeby ta nostalgia uderzyła jak najmocniej i żeby zachęcić nas do kupna pełnej wersji oczywiście. No, mnie to zachęciło, ale uważam, że jeszcze jest naprawdę sporo do poprawy, ale to o tym oczywiście jeszcze za chwilę. To, co mi się również bardzo spodobało w remake'u Gothica, to świetna oprawa audiowizualna. To śmiga na silniku Unreal Engine 5, jak niestety, moim zdaniem niestety, ale mniejsza o to, wiele gier, które obecnie też wychodzi, w związku z czym te gry wyglądają identycznie. Moim zdaniem one wyglądają identycznie, no ale spoko. Natomiast Gothic ma w tym wszystkim jakiś taki swój styl, tę właśnie atmosferę, ten klimat, którego bardzo ludolodzy nie lubią i pewnie jak ktoś obejrzy, to mnie tutaj zhejtuje, ale to wszystko w sobie łącznie naprawdę tworzy jakiś produkt. To naprawdę jest odrębny produkt, który może być w jakiś sposób inaczej postrzegany niż cała ta, wiecie, cały to kopiuj wklej, który obecnie się robi. I dlaczego o tym wspominam? Bo grafika generalnie jest świetna. Naprawdę ten Gothic Remake wygląda fenomenalnie. Gra wygląda fenomenalnie w moim odczuciu. Chodzi też również dobrze, bo to śmiga, mówię, na silniku Unreal Engine 5, a nie zauważyłem na przykład jakiegoś stutteringu, nie wywaliło mi do pulpitu, nie było mocniejszych jakichś freezów. Generalnie naprawdę działa to nieźle. Czy super płynnie? Ja akurat grałem na Arku A770 od Intela, który to jest no niezłą kartą, ale nie oszukujmy się, to już nie jest ten produkt z najwyższej półki w dzisiejszych czasach, to jest dwuletnia karta, która no jest taka powiedzmy na poziomie RTX 4060, ale wciąż ta karta pozwoliła mi na odpalenie Gothica mniej więcej w 55 klatkach na ustawieniach epickich i rozdzielczości 1440p. 2K, słuchajcie, całkiem nieźle, 50 klatek, 2K, 55 nawet klatek. Naprawdę grało się w to płynnie i ani razu mi tak naprawdę te klatki nie spadały, nawet pomimo tego, że nagrywałem jeszcze gameplay, a te karty totalnie nie są przystosowane, żeby gameplay nagrywać, więc ogólnie jeżeli chodzi o optymalizację dema przynajmniej, to naprawdę było super. I to nawet nie tylko w tych miejscach, kiedy powiedzmy ten poziom stresu był niewielki, ale i w nieco bardziej wymagających miejscówkach, takich jak na przykład jakiś las, taki przepasany, wiecie, jakimiś promieniami światła, wodospad, albo na przykład ten majestatycznie, fantastycznie wyglądający stary obóz w tle, bo oczywiście tam demo nie pozwala aż tam schodzić na dół i sprawdzać i to wszystko eksplorować, ale tylko <laughs> pokazuje nam z daleka, co tam zaoferuje w przyszłości, ale to i tak jest, słuchajcie, no coś fantastycznego, móc to oglądać, chłonąć ten fantastyczny klimacik gotikowy I to wszystko zagrało. Oprawa audiowizualna zagrała, eksploracja zagrała, postacie, uderzanie na nostalgii, wszystko było super. Dialogi drewniane, trochę pisane na kolanie, ale taki był Gothic, <laughs> to jakby jest spoko. Ale niestety nie mogę tylko słodzić, bo naprawdę jest dużo jeszcze do poprawy. Poczytałem sobie wczoraj troszeczkę o tym, jak gra jest postrzegana wśród społeczności, no i wiele się narzeka na poruszanie, na walkę i generalnie na taką mocną toporność. Jedni mówią, wiecie, że ta toporność to jest właśnie takie gotikowe, no że halo, że hej, przecież tak było też w pierwszej części, tak było przecież w pierwowzorze, tak? A drudzy mówią, że to jest jednak remake, to powinno być jednak trochę bardziej płynne, to powinno być unowocześnione, jakoś przystosowane, żeby zachęcić większą ilość nowych graczy. No i niestety stoimy gdzieś po środku. Jest piękna oprawa, nowiutka całkiem, zrobiona odpicowana i tak dalej, a po drugiej stronie ta gra jest potwornie sztywna, nieresponsywna i po prostu taka nieprzyjemna troszeczkę w graniu. Miałem troszeczkę problem ze sterowaniem postacią, ponieważ cały czas jest to takie odczucie, jakby sterowało się ciężką kłodą, taką nieruchawą, taką bardzo, bardzo słabo mobilną, taką niereagującą w odpowiednim momencie, tylko tak z takim opóźnieniem. To jest takie powolne, takie nieporadne, o, może w ten sposób. I naprawdę uciążliwe na początku, ale to trwa mniej więcej dla fana Gothica i dla fana gier Piranha Bytes jakieś, nie wiem, 5 minut, kiedy naprawdę jest problem nawet ze zebraniem głupiego itemka ze stołu, albo wiecie, siadacie na stołku, albo siadacie na jakiejś ławeczce i tak dalej i człowiek musi odczekać kilkanaście sekund, aż ta postać usiądzie majestatycznie, powoli, popatrzy sobie przed siebie i potem po 10. kliknięciu przycisku, żeby wstać, to on wstanie dopiero, nie? To jest trochę uciążliwe na początku i człowiek bardzo szybko się uczy, żeby, no może nie budować tej imersji zbyt, zbyt często. Natomiast sama postać, mam wrażenie, że jest przesadnie ociężała, tylko że to nie jest taka ociężałość, że wiecie, właśnie jak powiedziałem, budująca imersję. To nie jest tak, że my sterujemy człowiekiem z krwi i kości, my to czujemy. Wręcz przeciwnie, ja miałem wrażenie, że to jest taka właśnie wciąż gra, w dodatku kulejąca chyba budżetowo pod tym względem, ponieważ no, nie do końca było komu, albo nie do końca było czasu, żeby to odpowiednio zaprojektować. I miałem wrażenie, że właśnie steruję takim kawałkiem kodu po prostu ociężałym, który jest no wkurzający w pewnym momencie i trzeba się do tego przyzwyczaić, już się potem na to nie zwraca jakoś specjalnie uwagi, ale potem dochodzi na przykład do walki i tu już jest dramat, to znaczy no jest naprawdę źle i nie wiem, czy <laughs> to zostanie, słuchajcie, naprawione. Ja doskonale rozumiem, jak było w W jedynce, w dwójce doskonale pamiętam, że trzeba się było po prostu tej walki uczyć. Jakby z każdym tym poziomem mieliśmy tę walkę ułatwioną, zmieniały się animacje. Wiecie, na początku to było takie bardzo powolne lewo, prawo, lewo, prawo, góra ewentualnie i tak dalej. Te ciosy jakby się ze sobą nie łączyły. Na drugim poziomie już to było szybciej, na trzecim poziomie można było łączyć to w kombosy też jeszcze szybciej. Ja doskonale pamiętam, jak to było w oryginale, ale nie pamiętam tego, że w pierwszej części mi się tak źle walczyło, że ja nie mogłem nikogo trafić, a tutaj <laughs> absolutnie te animacje albo właśnie nie trafiają do naszego przeciwnika, albo gdzieś po prostu wywijałem gdzieś po bokach, nie trafiałem w ogóle, bloki nie wchodziły, no ciężko naprawdę było cokolwiek zrobić. W pewnym momencie też się oczywiście przyzwyczaiłem i zacząłem sobie radzić w tej walce. Słuchajcie, pokonałem cieniostwora, pokonałem parę kretoszczurów, pokonałem nawet goblina jednego, miałem okazję zawalczyć, nie pokonałem niestety strażnika, bo mi złoił skórę i mnie zabił, <laughs> jak to w Gothicu było, jeżeli się zaczepiało bez sensu innych. Natomiast wciąż nie czułem, że to jest coś, co bym chciał robić częściej. Raczej coś, co musiałem po prostu odbębnić, bo na mojej drodze pojawił się potwór, jakiś stwór, który no musiał zostać po prostu przeze mnie ukrócony. To jest naprawdę do poprawy i powinno się stworzyć może, nie wiem, jakoś lżejszą tę postać, żeby te animacje się jakoś tak szybciej wykonywały. No nie wiem, no nie jestem programistą, więc ciężko mi tu powiedzieć. Zauważam natomiast kiepsko zaprojektowany system, nawet nie samej walki, ale po prostu poruszania się postaci. Mam wrażenie, jakby tu włożyli jakiegoś takiego kloca do pięknie wyglądającego świata, że mieli czas na to twórcy po prostu, żeby wymodelować idealnie te miejscówki z demka, ale już tak samo niekoniecznie było z postacią, którą sterujemy. Troszkę mnie to zbiło z tropu, ponieważ wiecie, na początku jak usłyszałem fantastyczną muzykę, troszeczkę sobie poeksplorowałem, porozmawiałem z NPC-ami, wykonałem tam jedno czy tam dwa zadania i nawet utłukłem jakiegoś tam przeciwnika, to ja tylko mówiłem, ale to jest super, ale to jest super, ale to jest super i jeszcze będzie lepiej, jeszcze będzie lepiej, jeszcze na pewno będzie lepiej. Taki wiecie, taka podjarka, taki kurde, ale to jest sztos, nie? Ale potem jakoś to zaczęło, może nie wyparowywać, ale jakoś to zaczęło tak we mnie gasnąć. Zacząłem jakoś tak mniej zwracać uwagę na te fantastyczne elementy, które powinny jeszcze bardziej wybrzmieć w oryginale, znaczy w pełnej wersji. I zacząłem skupiać się na tym, co mnie irytuje, więc jak na demo, które trwało i można je przejść, to nie wiem, no jak ktoś się uprze, to nawet w 15-20 minut, to całkiem szybko, prawda, żeby tak już od razu zauważyć takie problemy. Jeszcze ważna sprawa, Goticzek w moich gameplayach jest w wersji angielskiej, natomiast oczywiście wersja polska jest, w tym również z fantastycznie nagranym dubbingiem, z tym, że nie jest ona jeszcze do końca zoptymalizowana, to znaczy, że tam jeszcze są jakieś poprawki, których po prostu, nie wiem, twórcy nie chcą pokazywać, jakichś błędów i tak dalej, więc no, nie byłem takim dziadem i nie pokazałem wersji, która jeszcze nie jest do końca ukończona.
Natomiast mogę powiedzieć, że faktycznie dubbing jest rewelacyjny, tak samo jak muzyka. Jeżeli nie graliście w Gothica 1 od lat i sobie zagracie w niego ponownie, to poczujecie się jak w domu. No i słuchajcie, w ramach opinii końcowej, cóż ja mogę powiedzieć? No demo jest spoko, fajnie się w to grało, wciąż wydaje mi się, że jest to potencjał naprawdę na hit. Nie wiem natomiast, czy taki hit, który się rozejdzie po całym świecie. Jest to na pewno produkt skierowany do graczy, którzy już mieli okazję poznać historię Bezimiennego i oni się tutaj poczują fantastycznie. Natomiast nie jestem do końca przekonany, czy sięgną po niego ci nowi gracze, którzy są przecież przyzwyczajeni do RPG-ów, które są łatwe, proste, piękne i gdzie macie milion znaczników na mapie. Tutaj chyba czegoś takiego w ogóle nie będzie. Nie będzie odkrywania, wiecie, wież, znaczników, innych pierdół, tylko będzie wszystko skupione wokół fabuły, wokół fantastycznych postaci, wokół budowania własnych statystyk, giru i tak dalej, i tak dalej, więc jakby stary, dobry poziom gotykowy w 2025 roku. Niestety technicznie pod wieloma względami to wciąż jest jeszcze rok 2001 i co z tego wszystkiego wyjdzie? Jestem bardzo ciekawy. Dajcie też znać, czy wy jesteście ciekawi i jak wy to wszystko widzicie. Tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego i na razie.